Serdecznie w kolejnym porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Zacznijmy od barków. Barki do przodu i do tyłu. Raz, dwa, <clears throat> trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Krążenia barków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Unoszenie ręki w ten sposób. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, 6, 7, 8, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Obie ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Wypychanie ręki do przodu po skosie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Druga ręka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, 7, 8, 9, 10. Witam wszystkich na gimnastyce porannej i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Ręce kładziemy w ten sposób na barkach. Raz jedna, raz druga ręka jest z przodu. Próbujemy. I raz, i dwa, i trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10. Super. I skręty tułowia, czyli łokieć przed siebie, tak? Jeden, a drugi za siebie. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bardzo dobrze. Odchylenia się do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fantastycznie. Naprzemienne zginanie przedramion. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teraz zginamy przedramię i jeszcze łokieć do góry. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Druga ręka. Raz i dwa, <clears throat> trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Obie ręce. Raz i dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Witam serdecznie wszystkie osoby na gimnastyce porannej, takim porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Podpieramy się z tyłu i unosimy stopy. Raz jedną, raz drugą. Taki ruch, tak? I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Chwytamy się za udo. Zginamy, prostujemy kolano. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Wracamy do tej poprzedniej nogi i przenosimy ją nad nogą. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No zobaczymy, czy damy radę bez pomocy rąk. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. Chwytamy się za palce i nogę unosimy do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Bardzo dobrze. Chwytamy się za piętę. Prostujemy nogę w kolanie i zginamy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Karkołomny wyczyn spróbujemy dwoma nogami to samo zrobić. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Napiszcie, komu się udało to ostatnie ćwiczenie z dwoma nogami zrobić. Dobrze, <clears throat> tą nogę ustawiamy troszkę szerzej. Teraz wewnętrzna część kolana do środka. I raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bardzo dobrze. I druga noga to samo. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Fantastycznie. Skręty stóp na zewnątrz i do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Teraz spróbujemy synchronizować nasze ręce z nogami, ale najpierw ręce. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Teraz z nogami. Raz, dwa, trzy, cztery, <clears throat> pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Myli się zapewne, <laughs> tak? Super, teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Fantastycznie, super. Skręty głowy lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Dobrze? I bujanie się na lewo i na prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I z takim skrętem bujanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. I wypychanie klatki do przodu. Głowa do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. Dobrze? Teraz zginamy nogi w kolanach, podpieramy się z tyłu rękoma i robimy taki stolik do gry w karty albo do siadania. I raz, <clears throat> dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9 i 10. Fantastycznie, super.
Pochylenia tułowia do przodu i z powrotem. Staramy się jak najniżej zejść do dołu, jednocześnie sobie krzywdy nie zrobić. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. Skręty w lewo i w prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. Bardzo dobrze, fantastycznie, super. Unosimy obie ręce wyprostowane do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. I takie fale. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, 9 i 10. I 6 głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Fantastycznie. To było, mili Państwo, ostatnie ćwiczenie w tym porannym rozruchu. Na mnie czekają pacjenci, więc ja idę już obsługiwać pacjentów. Dziękuję wszystkim za tutaj uwagę, dziękuję za komentarze. <clears throat> Te wszystkie tematy związane z rozciąganiem to jak najbardziej będą, ale w kolejnych porannych rozruchach i na oddzielnych filmach. Także dziękuję wszystkim za uwagę. Ja biorę się do pracy. Do miłego zobaczenia w następnym filmie. Dużo energii życzę.